Trzymaj tą broń!
Wstąpiłem do dobrowolnej służby wojskowej, żeby się sprawdzić.
Wstajemy, wstajemy, śmiało, nie bać się. Kontrolując cały czas wylot lufy, gdzie jest skierowany.
Przyszłam do dobrowolnej służby zawodowej, ponieważ chcę się sprawdzić, zdobyć nowe doświadczenie i udowodnić sobie, że jednak kobieta też może wszystko, a wszystko jest w naszej głowie. Dlatego jestem w dobrowolnej.
Na tym punkcie nauczania pokażę Wam, jak przygotować dobrze broń do strzelania w celu uniknięcia zacięć i osiągnięcia dobrych wyników strzeleckich.
Przyszedłem do dobrowolnej służby zasadniczej, dlatego że kocham ojczyznę, chcę służyć, chcę żyć z pasją i misją. Wojsko Polskie na pewno mi to umożliwi. Poza tym uważam, że jest to bardzo stabilna i odpowiedzialna praca.